Witam Was. Yy, teraz bym chciał akurat, mam okazję montować sprzęgło od C czterdzieści jedenaście, czy trzysta pięćdziesiąt pięć, czy sześćdziesiąt, bo to jest praktycznie to samo. I przy okazji chciałbym pokazać montaż samego sprzęgła, nie? Wymianę tarcz w tym sprzęgle. No, tutaj sprzęgło mamy w stanie rozłożonym, wyczyszczone, otłuszczone jest. I co zaczynamy? Tarcze wiadomo, mamy akurat też nowe tarcze, bo zakładamy do czterdziestki. Mamy tarczę firmy Komfort, bardzo dobra tarcza. I co? Teraz do której tarczy, e, która tarcza ma być ta dociskowa, e, e, żeby je nie pomylić, pierwsza czy druga, nie? E, ta z ząbkami, wiadomo, że to jest, e, przyciska tarczę e, pierwszego stopnia, znaczy się napęd ciągnika. E, teraz ta druga, widać, że to jest to obrzeże gładkie, ale nawet jak wy wymontowujecie stare sprzęgło, bo nie musicie pamiętać ząbkami w którą stronę, zawsze widać takie trzy odciski tutaj. O, widzicie, raz, dwa, trzy. To są o takich bolców. To są takie bolczyki tu przychodzą. Ja wam za chwilę jeszcze po-, powiem o tych bolczykach, o tych sworzniach. No, bo te sworznie, oni wyciskają y, tarczę drugiego stopnia. No i teraz co? Y, tu akurat poprzepalane były te, te papierki, te, y, te podkładki y, termiczne. Oni są po to, żeby sprężyna się nie przegrzewała. Bo po prostu sprężyna jest tak, wiadomo, że tu jest przy tarciu, ruszaniu jest ogromna temperatura, nie? I wkładamy tych dwanaście tarcz, sprężyn w te otwory. Oni są wyczyszczone, bo wiadomo są.
I sprężyny tu są wszystkie jednakowe.
Tak, dwanaście sprężyn, tak, tu są sprężyny.
Nie?
Teraz nakładamy tu, bo można tutaj wziąć lekko kropkami silikonu, żeby to było przyklejone już lekko, przyłapane. Ale jak jest we dwóch się jest, to nie ma problemu, żeby, żeby tak założyć. O.
Wszystkich tych podkładek jest dwadzieścia cztery sztuki. Po dwanaście na, na dół i dwanaście na górę.
No i to jest przygotowane. Teraz bierzemy tą tarczę dociskową i wkładamy ją tutaj. I sprawdzamy jeszcze dokładnie, czy, czy wszystkie weszły. O! Bo niektóra sprężyna gdzieś minimalnie o, trzyma. No i dobrze, jest teraz włożone. Teraz samą tą tarczę dociskową. Co trzeba zrobić? Ja, tu są te kapelusiki. W środku to musi być czyste, wyczyszczone i trochę grafitu smaru. Wkładamy je tutaj, o.
I to też ważne, żeby one nie były zużyte, nie?
No, albo pęknięte, żeby nie były. Tu, gdzie te właśnie kapelusiki, że ja tak akurat nazywam, to jest wyciskanie e, tarczy pierwszego stopnia. To są trzy. Nawet można przy regulacji sobie nawet rozróżnić, którą, które łapki regulujemy. No. I co teraz? Teraz jeszcze wkładamy, wkładamy te bolczyki tutaj, bo oni wyciskają nam tarczę drugiego stopnia. No i trzeba będzie teraz tak uważać, żeby czasami nie wypadły. I z powrotem wkładamy ją tutaj, już tak ustawiamy, żeby te śruby wystające, żeby trafiły akurat właśnie tutaj, gdzie te kapelusiki są. To jest tak. O, już wypadło.
Poczekaj.
Zanim tą tarczę dociskową z łapkami włożymy, wkładamy tarczę drugiego stopnia. Drugiego stopnia. Tarcza musi iść do przodu.
Do przodu to znaczy się, że musi iść, no,
Ale czekaj, pokaż to, pokaż tak o, żeby było widać, że piastka z jednej strony bardziej wystaje.
wystaje.
I tym wystającym trzeba zrobić do przodu. Obydwie tarcze do przodu piastkami.
Do, do przodu, tak. Do przodu, to znaczy się w tej chwili, w tym wypadku akurat idzie tutaj na dół, no, bo ta tarcza już później pójdzie już na sam początek tutaj, między kołem zamachowym a tą tarczą.
Tą wystającą. I też można pokazać, o, że tutaj jest wystająca piastka z tej strony i akurat w czterdziestce, pięćdziesiątce i sześćdziesiątce obydwie tarcze idą w stronę silnika tą wystającą piastką, wystającą częścią bardziej.
No. No. I następnie wkładamy, zwracamy uwagę się właśnie na te sworznie, bo oni akurat przy takim wkładaniu e, mogą gdzieś wypaść. I
I też, też warto sobie tą tarczę tak idealnie w miarę na środku, na ile tak na oko chociaż ustawić, żeby później będzie łatwiej. Bo ona już będzie ściśnięta w momencie montażu sprzęgła.
ja ją akurat tutaj złapię. Weź.
No dobra.
O. No, tarczę mamy y, tą dociskową już z łapkami tu włożoną. I teraz będziemy montować. Y, Ja tu mam taki prowizoryczny y, ten
Ścisk.
ścisk.
Tylko jeszcze może w międzyczasie warto dodać, że to już raczej każdy wie, ale dla rozróżnienia, że zawsze tarcza pierwszego stopnia ma mniejszy tutaj, mniejszą średnicę tego wielowpustu, a tarcza drugiego stopnia, czyli od womu, ma większą średnicę.
Tu ja mam taki ścisk. On praktycznie do różnych rzeczy mi akurat yy, służy, nie? Składany.
Ścisk to jest taki talerz od spodu akurat w naszym przypadku, e, za który jest przełożony przez otwór ta szpilka, e, ten pręt gwintowany i na dole są nakrętki, e, dwie zakontrowane. Położona jest na trzech, tutaj w trzech miejscach podparte, żeby te śruby nie opadały nam. No a musi być podparte, no bo od spodu są dwie skontrowane nakrętki. Gdyby było przyspawane do tego talerza gwint, to nie byłoby problemu. No i u góry jest taki trójramienny wspornik. Tu akurat jako takie dystanse są podłożone narzynki, bo to jest taki wielofunkcyjny, w wielu rzeczach używamy ten do, do, do różnego rodzaju ten ścisk, dlatego nie mamy takich gotowych akurat do czterdziestki, a to cokolwiek można podłożyć takie nie za wysokie, żeby to stabilnie było podłożone. W tym przypadku pod ręką były narzynki. No i tato jeszcze raz sprawdza tutaj wszystkie śruby, czy są w linii. No i można to e, powoli ściskać.
Co ważne, trzeba to ścisnąć nie do takiego momentu, aż te śruby będą na tyle wystawały, żeby dało radę łapkę jeszcze założyć.
I pod spodem te występy trzeba sprawdzać, żeby się śruba nie obracała.
Tu można sobie jeszcze takim prostym sposobem podłożyć coś pod te śruby, upewniając się, że wycięcie tego sześciokąta schowa się po prostu w tym, w tym wycięciu tego, tej tarczy dociskowej. Potem będzie nam się śruba obracać, no i ona nie siądzie całkiem. Będzie nam przeszkadzać później.
No, tu już jest przyłapana. Tu jest przeciwnakrętka jest. W niektórych typach były montowane z blachy takie zaginane. W starszych typach te śruby, teraz jest dziesiątka, ta długa właśnie, a w starszych typach są śruby ósemki jeszcze. I oni się często urywały, te śruby. Łeb tej śruby się urywał, a wiadomo, później dźwigienka uderzyła o budowę sprzęgła i były te różne awarie, takie pęknięcia obudów sprzęgła. No i zmienili na te śruby właśnie dziesiątki już. No. Dziesiątka. I dociskamy te śrubami mniej więcej tak, żeby, żeby co najmniej jeszcze druga nakrętka nam pasowała. Bo później będzie dopiero regulowana już na ciągniku. To będziemy omawiać yy, następnie.
Tak, już będziemy w czterdziestce montować naszej to sprzęgło.
W miarę, żeby były jednakowo. No i już jest, możemy luzować śmiało. Ja akurat podłożyłem, bo to równomierne muszą być akurat takie narzynki, bo tu powinno być do każdego przyrządu jakieś tam podkładki, nie podkładki, to człowiek kombinuje. To nie jest jakiś tam serwis akurat, yy, czy zakład, yy, żeby mieć wszystko oryginalne. No, ja sobie kombinuję swoim sposobem i, i dla mnie to jest bardzo już wystarczające. No. I zaraz pokażę ten ścisk jeszcze od spodu tą, tą płytę.
No, tu jeszcze jest ten ścisk już zdemontowany, czyli taka płyta, to jakiś taki odpad yy, i z otworem, i tutaj u góry ten trójramienny docisk. Szpilka szesnastka, twarda, gdzieś tam dziewięć. Także prosta, prosta sprawa.
No, tak.
No i od spodu dwie nakrętki skontrowane.
Ja te, to są nowe śruby, te dziesiątki założone, ale ja jeszcze tu napawam, bo te śruby się normalnie obracają w tym, przy regulacjach. No. I teraz właśnie już, już nie będą się obracać. I, i ten spaw, wiadomo, trzeba dopasować już na szlifierce. No, tak y, teraz się właśnie robi. Zamiast, kiedyś w starszych typach były okrągłe i zatoczone, znaczy się zeszlifowane z jednej strony. I śruby nawet były y, ósemki. Później te ósemki też zmniejszyli łby. Także no, czasami jest kłopot przy regulacjach. Y, teraz w takim stanie sprzęgło do zamontowania traktoru przykładowo, to od razu wkładamy na ten wałek drugiego stopnia i wrzucamy w obudowę, niech se tak stoi, nie? Tu jeszcze wiadomo, że wystaje, ja wam zaraz pokażę. O, ta tarcza, ta tarcza, ona jest wrzucona na razie. O! I w, te, w tej pozycji, wiadomo, o, to jeszcze wyciągnę, trochę za wysoko. Ona tak musi wystawać. O, w tej pozycji ona sobie na wałku e, to sprzęgło wisi.
Oczywiście w skrzyni biegów, jak jest w obudowie sprzęgła, to wystaje, nie?
I, i skręcamy ciągnik z powrotem. E, I to jest bardzo łatwo, bo te występy, te trzy występy wchodzą dokładnie w koło zamachowe. Także później te dwanaście śrub, osiem razy czterdzieści, to jest śruby takie, bo niektóre trzeba wymienić, jak są bardzo tam zerwany gwint albo zaokrąglony już ten kant, to dobrze by było wymienić je. No i później wkładamy i uważając ręką przez okienko, żeby trafiły właśnie te, wpust, te występy łączące wszystkie tarcze w te występy w kole zamachowym, bo bardzo łatwy jest montaż w ten czas, nie?
Nie trzeba sobie centrować tarcz, nie?
A trudno jest wycentrować tarczę przykładowo, bo niby mamy dwa wałki, ale te dwa wałki wielowpust nieraz nie pasuje. Że w jedną tarczę się wślizgnie, drugą nie da rady. No i trzeba się kombinować, ale ja tak o, sprawdzam, to są takie moje jakieś, no, yy, z praktyki, że, że to jest jednak dużo łatwiej.
Z praktyki to wyszło.
No. Bo jak jest więcej osób, wiadomo, ale ja to nieraz sam robię.
No i to, i to, to na temat sprzęgła. Później jeszcze będziemy, mon-, yy, będziemy zresztą pokazywać, yy, że to sprzęgło będzie wrzucone w obudowę sprzęgła i będzie, jak będziemy skręcać i regulować jeszcze yy, oczywiście sp-, sprzęgło. No, to chciałbym chociaż to na razie na temat sprzęgła. Aha, i, i tu są filmy już na temat, którą, jak, y, którą stroną tarczę zakładamy. Jeszcze raz, ja tu z, y, narysowałem takie i Paweł to...
No to już tutaj widać.
No, jest, bo dzwoni...
To już było pokazane w filmie o, o odnośnie regulacji sprzęgła chyba Ursusika. Było pokazane przy okazji wszystkie te, te tarcze, ten sam schemat, nawet ten sam rysunek. Jeszcze raz go tu pokazujemy.
No, i przy okazji sobie zobaczycie, no bo ja nieraz dzwonię, no bo dzwonicie i, i pytacie, którą sprzęgło, ja mówię, tam w filmie gdzieś były, ale teraz może widocznie nie ma, yy, nie każdy ma komputer, teraz musi do kogoś tam iść, żeby to sprawdzać, no to jeszcze raz powtarzam, no naprawdę, bo nie chcę, żebyście mieli jakieś utrudnione, żeby to ułatwić wam, to jeszcze raz pokazuję. Będę tak długo pokazywał, aż lepiej opanujecie jeszcze jak ja tą technikę.
Tu tylko jeszcze taka mała wskazówka, bo tam też w komentarzach było dużo zapytań wtedy. Tato tutaj napisał tak no zwyczajowo, że C trzysta pięćdziesiąt tam przy czterdziestce, ale to jest C trzysta pięćdziesiąt pięć oczywiście.
No. Nie, to wiadomo. Starzy mechanicy wiedzą.
No ale dużo, no ale dużo ludzi, ci, którzy potrzebują film, żeby zmontować sprzęgło, to się zastanawiali, czy to jest to samo, dlatego od razu mówię.
No, no.